Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy już dalej z remontem. Dzisiaj wyjedzie nam przednia oś. Wyjeżdżamy przednią osią, wyjeżdżamy silnikiem. Silnik wyjeżdża z tego względu, że i tak trzeba będzie go rozpołowić, bo jest duży wyciek na wałku sprzęgłowym, prawdopodobnie tam będzie trzeba pouszczelniać. Także wygodniej będzie ten silnik cały wyciągnąć, umieścić sobie na stojaku i wygodniej mi też będzie przy silniku opracować, bo tutaj jest parę rzeczy do zrobienia. Zajrzymy do rozrządu. Trzeba będzie pouszczelniać go, wyczyścić, posprawdzać parę rzeczy. Wygodniej będzie przy nim pracować na stojaku. Z tego względu silnik teraz nam wyjeżdża. Także co, bierzemy się za robotę i lecimy.
I can hear the silence as I'm walking by. Come and say something, I wanna hear your voice.
All the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, eyes are all on me.
I can feel your eyes on I wanna hear your voice.
Come and say something, I can feel your eyes on
Come and say something, I wanna hear your voice.
All the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, eyes on me, all the eyes are all on me, eyes on me, all the eyes are all on me.
I can feel your eyes on me. I can feel your eyes on me.
All the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me,
All the eyes are all on me.
all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me, eyes are all on me.
No to jak widzieliście, silnik już mamy wyciągnięty. Powiesiliśmy go na stojaku. Jak mówiłem wcześniej, kupiłem taki stojak. No myślałem, że będzie to bardziej stabilne, ale silnik strasznie lata. Tutaj się podnosi jedna strona. Trzeba będzie to jakoś ustabilizować, bo tak to być nie może. Myślę tutaj rozstawić szerzej te kółka, dać tutaj w środek profil, trochę mniejszy, dać od góry przyspawać nakrętki i śrubami go tak ładnie docisnąć i kółka dać, nie wiem, po 30 cm szerzej z każdej strony. I tak samo tutaj też wysunąć no, z tyle 30-40 cm, żeby miało to jakieś podparcie i myślę, że powinno być stabilniejsze. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Może macie jakieś lepsze pomysły, jak to ustabilizować. Wszelka pomoc mile widziana. Także trzeba będzie to jakoś ustabilizować. No liczyłem, że jak za te pieniądze to będzie stabilniejsze. Ale to tak lata. Strona się podnosi. A nic, w następnych odcinkach będziemy już doprowadzać do porządku silnik. Tak samo oś. Także w tym odcinku no już nie będziemy tutaj go przedłużać. Kończymy. Zachęcam również do zajrzenia na mojego Instagrama, link w opisie. Tam wszystko dzieje się wcześniej niż na YouTubie. Także w tym odcinku to będzie na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.